Siemaneczko, z tej strony Gixi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie 11 skili w godzinę. Jeżeli mi się uda, zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaki wam skill się najbardziej podobał. To zróbmy skok. Tylko czekajcie. Dobra. Uff. No nie, dostałem damage, dostałem damage. Więc to się nie liczy. Dobra. Bierz to. Nie wiem, ja mam jakieś lagi. Patrzcie. Poskaczę za chwilę. Biorę. No nie! Te łódki też są zbagowane, tak jak wszystkie, nie? <laughs> Dobra. No teraz w ogóle nie postawiłem tej łódki, nie? Teraz w ogóle nie postawiłem łódki, dobra. Niby zrobiłem. Nie wiem, nie da się, dobra. Lecę tutaj. No patrz. Nie wiem, wszystkie klacze usunęli. Dobra, teraz to będę trochę robił z większej wysokości, więc może. A, teraz w ogóle nawet nie postawiłem łódki. Dobra. Jest! Udało się! Pierwszy z 11 zaliczony. Dobra, a więc tak, kolejny challenge jest to zabranie z tego tutaj wiaderko wody i zrobienie klacza, więc sprawdźmy. A, będzie tutaj. A, teraz na skrzynkę w ogóle. Super. Teraz na pajączka. W skrzynkę sobie nie umiem trafić, nie? Nie, nie, nie. Fuck. Nie, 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 nie. Już nawet tego nie chcę. Ej, było blisko, było blisko. Jest! Udało się! Co ty robisz? Udało się! Korzystając z tej samej okazji zrobimy to samo, lecz na kobłębach.
Nie! Było, było! Fuck. Nie ma. Jest to akurat ciężkie. Nie! Miałem ekwipunek włączony. Nie! Nie! Dobra, jesteśmy po małej przerwie. Minęło 15 minut od pierwszego zadania, ale ja wierzę, że mi się uda. A! Lepiej idzie. Coraz, coraz bardziej jakby wyciągam te. Aha! Dobra, nie. Nie proponować. Ha, tak blisko. Było na górze, abym zrobił pewnie, patrzcie. Za bardzo blisko jestem, ale jak. Dobra, czyli po tamtej stronie nie ma jakby nic zabranego. Postawiłem już tego weba. <laughs> Serio? Serio? Louis Vuitton. Ej, web życia jest. Ajajajajaj. Postaw. No. Ej, znowu postawiłem tego weba. Jest! Udało się. Miałem taką panikę, ale udało się. <laughs> A więc tak, kolejny skill polega na tym, że spadając muszę strzałą strzelić tam, jak widzicie, tylko że w środek i zrobić na czerwonym bloku water skilla. Więc pierwsza próba. No, chyba nawet nie trafiłem, no właśnie. Ani, no, nie zrobiłem water skilla tam, gdzie powinien być. No, co jest gra? A chociaż dobrze strzeliłem? Nawet chyba nie dobrze strzeliłem. A, trafiłem chociaż? Mi się wydawało, że trafiłem. Nie wiem, chyba nie trafiłem. Dobra. Patrzcie, to trzeba tak.
Nawet nie trafiłem w blok, ale bym trafił w to, patrzcie, tu trafiłbym, to by było, patrzcie, te strzały wszystkie tu są. Tu dosłownie obok, nie tu, na tym, tylko obok. Dobra. Teraz się uda. Jest! Chyba jest! Czekajcie. Zrobiłem na czerwonym. I udało się. Udało się. Jest! Jest, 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 jest. Mamy zrobione. Moim kolejnym skillem jest z góry właśnie na... No, po prostu wejść na konia. Jest! Za pierwszym! Ej, to jest łatwiejsze, niż mi się wydawało. Ej, to jest za łatwe. No ale trudno, wykonane. A więc widzowie, naszym kolejnym zadaniem jest zabrać mace'a, zabrać wiadro, uderzyć właśnie w konia mace'em i zrobić watera. Więc uwaga. Pierwsza próba się nie udała. Druga też nie mogę w niego hitnąć. Dobra. Ale było blisko, było blisko. Już walnąłem w tego konia i... Jest! A! Kolejny challenge zaliczony. 6 na 11. Kolejnym naszym skillem jest zabrać slime bloka i po prostu zrobić na nim skilla. Czyli po prostu postawienie bloczka. No, no, no. Jest! No ale tak szczerze średnio bym to zaliczył, średnio. Po prostu wyruszmy w dal. Ale nie na drzewo. Ej, no. I dupa. No nie, no nie, no nie, no nie, no to nie działa. Ale spokojnie. Znowu na tej grze. Patrz, wiedziałem, szkieleta. I trafiam w roślinkę. Nie no, ale tam mi się udało, nie? Ale postanowiłem, że tego nie zaliczę, bo to...
To nie było takie, jak chciałem. Ale teraz, owszem, było. Udało się. Kolejny challenge zaliczony. Naszym celem teraz jest zrobić już dobrze znanego clutch sounda, nie? Czyli no, coś takiego, nie? <laughs> Coś takiego podobnie. Dobra. Ustawiam się tutaj, bo chyba tutaj będzie mi łatwiej. No i zrobiłem, nie? Ale to było aż za proste, nie? Więc, żeby nie było takie za proste, powiększmy to dwa razy. No i <laughs> już mam tego dosyć. Ale dobra, pójdźmy sobie może tędy teraz. Mogłem sobie tego nie utrudniać. Zaczekamy, aż lagi miną, cyk. Ej, zapadłem się pod blok. Prawie, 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 prawie. Czy ja tam słyszałem szkło? Czy ja sobie chcę to zrobić wyżej, widzowie. Ja to muszę zrobić wyżej. Dobra, zrobiłem to większe. Mamy teraz godzinę 19:10. Mam 20 minut. Oj, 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 oj. A mam chyba do zrobienia. Zrobiłem 7. Nie wiem. Ja teraz nie liczę, tylko próbuję się zrobić. Wy wiecie, bo pokazuję wam. Było, było, widzowie, było, było, było. Było, było. Zrobiłem, zrobiłem. Ale żeby nie było, zrobię to jeszcze raz. No i też zapadłem się na ostatnim. Dobra, teraz serio to zrobię. Serio teraz to zrobię. No, dobra, ale zrobiłem. Zrobiłem, więc wykonane. No, dobra, na następnym jest po prostu ladder clutch. Każdy to dobrze zna. No, zrobię go. Zapomniałem, jak to się robi. Jezu.
Wiedziałem, że to wyjdzie. Po prostu wiedziałem. Trzeba było tylko śpiew ptaków. <laughs> Czy co to było? A więc kolejnym jest to dość znane od innych. Jest to po prostu wskoczenie, no inni to robią bez weba, ja nie umiem tak szybko robić. Jest to wskoczenie na weba, zrobienie całego diamentowego seta i zrobienie watera, więc po prostu, no, zróbmy to, nie? I jeszcze ubranie go. Liczona, okej. Cyk. Uff, proszę, proszę, proszę. Jest! Uhuhu. Mamy całą diamentową zbroję na sobie. Wiadro zrobione. 10 na 11 klaczy mam zrobionych. Zostały mi 2 minuty, by wykonać challenge, a mi został ostatni klacz, czyli po prostu postawienie tego, jak będę po prostu spadał, nie? Więc lecimy na arenę i zrobiłem. Mamy to. 11 klaczy w minutę. Napiszcie w komentarzu, jaki wam się klacz najbardziej podobał. Wy zostawcie łapkę w górę oraz suba, a ja się z wami żegnam. Narka.